Strefa publiczna.
Już jedenaście minut po godzinie dwudziestej, a więc w strefie publicznej na antenie Radia Łódź to pora na politykę, pora na debatę polityczną. Ja tylko przypomnę, że można nas nie tylko słuchać na antenie Radia Łódź, ale także oglądać za pośrednictwem internetu na naszym profilu facebookowym Radio Łódź. Zapraszam tam nie tylko relacje z tej debaty, ale także później jej zapis. A ja witam już moich gości, którzy będą komentować gorący czas kampanii wyborczej przed drugą turą. Sporo się dzieje, bo to tak naprawdę środek najgorętszego politycznego okresu. Witam już za pośrednictwem połączenia internetowego moich gości. Witam Hannę Gill-Piątek, posłankę Lewicy. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór, panie redaktorze.
Witam panią poseł Annę Milczanowską z Prawa i Sprawiedliwości. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór radiosłuchaczom Radia Łódź.
A także Dariusza Jońskiego z Koalicji Obywatelskiej, który jest z nami za pośrednictwem połączenia telefonicznego. Dobry wieczór, panie pośle.
Dobry wieczór, witam Państwa. Jednocześnie informuję, że jestem w trakcie jakby też kampanii, podróży z miejsca do miejsca, więc może mogą być jakieś zakłócenia, ale dziękuję bardzo za zaproszenie.
Mamy nadzieję, że Mamy nadzieję, że do nich nie dojdzie, ale bardzo dziękujemy za wyjaśnienia.
Jestem, witam.
To jeszcze wyjaśnię radiosłuchaczom, ale także widzom za pośrednictwem połączenia internetowego, że pan poseł będzie mógł nas opuścić trochę wcześniej, bo obowiązki go wzywają, ale w takim razie zacznijmy. Na początek proponuję skomentować sondaże wyborcze, bo te pojawiają się tuż po drugiej turze i są bardzo interesujące. Wynika z nich, że ta różnica pomiędzy dwoma kandydatami, przypomnijmy, Andrzej Duda i Rafał Trzaskowski mierzą się w drugiej turze, jest niewielka. Wcześniej mieliśmy sondaż Kantar dla T V N dwadzieścia cztery i on dawał Andrzejowi Dudzie czterdzieści pięć i cztery dziesiąte procent poparcia, Rafałowi Trzaskowskiemu czterdzieści cztery i siedem dziesiątych procent. Co ważne, prawie dziesięć procent respondentów odpowiedziało, że jest niezdecydowana um, udzielić takiej odpowiedzi, więc wszystko może się zmienić. A dzisiaj pojawił się sondaż Social Changes dla w polityce kropka p l. Andrzej Duda czterdzieści osiem procent, Rafał Trzaskowski czterdzieści trzy procent i pięć procent niezdecydowanych. Frekwencja miałaby wynieść sześćdziesiąt cztery procent. To tak naprawdę niewiele wyjaśnia. To tak naprawdę pokazuje, że poparcie jest rozłożone w miarę równomiernie. Kto w takim razie zdecyduje o tym, kto zostanie prezydentem w drugiej turze? Pierwsze pytanie skieruję do pani poseł Anny Milczanowskiej, Prawo i Sprawiedliwość. Pani poseł, ci kandydaci, można powiedzieć, idą łeb w łeb w tym wyścigu.
No można tak powiedzieć, patrząc na sondaże, ale ponieważ nie ma co patrzeć na sondaże, tylko trzeba pracować z ogromną Pokorą podchodzimy do sondaży, skupiamy się na pracy. Widzimy, jak bardzo pracuje pan prezydent Andrzej Duda. Wiemy, że on przez pięć lat swojej prezydentury też tę pracę ciężką wykonywał. A na czym ona polega? Przede wszystkim na spotkaniach z ludźmi. Zawsze był blisko ludzi, zawsze pan prezydent Andrzej Duda słuchał ludzi. I to, co szczególnie...
Halo, halo, pani poseł, słyszymy się? Mamy problem z połączeniem, a więc zapytam o to samo posła Dariusza Jońskiego, Koalicja Obywatelska. Pewnie pan poseł też zwrócił uwagę na to, że Rafał Trzaskowski jest wśród ludzi, jak znam życie. Czy te różnice, niewielkie różnice dają szansę któremukolwiek z kandydatów, panie pośle?
Dzisiaj obydwaj, obydwaj mają podobne szanse. Wszystko będzie zależało od ostatnich dni, od mobilizacji przede wszystkim elektoratu. Pamiętajmy, to jest dwunastego lipiec. Wiele osób będzie pewnie wyjeżdżało na działki, na, nad morze czy w góry na kilka dni, aby odpocząć, więc ten elektorat, który będzie bardziej zmobilizowany, pewnie wygra, bo patrząc na te sondaże i na przepływy elektoratów, po dzisiejszym też poparciu Szymona Hołowni dla Rafała Trzaskowskiego, to idzie na żyletki, więc generalnie rzecz biorąc naszym zadaniem,
No, czy to poparcie, to za chwilę, za chwilę o to zapytam, ale rzeczywiście jest na, jest, jest na żyletki i jest ta różnica bardzo niewielka.
jasne, natomiast tak, dlatego wszyscy jesteśmy w tej chwili zmobilizowani i nie tylko w swoich okręgach, ale w całej Polsce robimy, ja w tej chwili jestem na Pomorzu, za chwilę wracam do Warszawy, w piątek Rafał Trzaskowski będzie w Zgierzu o trzynastej czterdzieści, o siedemnastej w Łodzi na Off Piotrkowska, odwiedza kolejne miejscowości, będzie też w Skierniewicach w naszym województwie łódzkim, więc to jest, to jest katorżnicza kampania, po kilka spotkań dziennie, kilkanaście wywiadów i, i, i moc jakby takiej mobilizacji, którą przekazujemy wszędzie, gdzie tylko jesteśmy, a w tej chwili wszystkie ręce na pokład, bo mamy ogromne szanse i taką nadzieję po prostu na możliwie dobry wynik i wygraną, no bo tutaj jest wygrany będzie tylko jeden, więc my robimy wszystko, żeby oczywiście wygrał Rafał Trzaskowski.
No to zapytam, widzę, że już wróciła do nas pani poseł Anna Milczanowska, ale pani poseł, o, oczywiście to natura rzeczy martwych, czasami tak się zdarza.
Tak, tak, wróciłam, przepraszam, ale to...
Jednak zapytam na początek taką obserwatorkę z zewnątrz, chyba poseł Hannę Gill-Piątek. Zaraz chwilę do pani poseł wrócimy. Pani poseł, zwracam się do pani Hanny Gill-Piątek, czy rzeczywiście jako obserwator z boku już tego wyścigu, bo przypomnijmy, Robert Biedroń już nie jest, nie liczy się w tej grze, czy ta mała różnica daje nadzieję jednemu albo drugiemu kandydatowi?
Ta mała różnica może oczywiście zaważy, tylko zauważmy, że pan prezydent Duda, obecnie urzędujący, on ma duży, aczkolwiek taki twardy, stały elektorat i on już z niewielu miejsc może czerpać. Tutaj takim, wydaje się, naturalnym źródłem po prawej stronie byliby wyborcy Konfederacji, ale tak jak obserwuję to,
No właśnie, pani poseł, ponad sześć procent głosów, prawie siedem procent głosów to nie jest jednak mały zasób, z którego Andrzej Duda może czerpać.
no właśnie, ale panie redaktorze, jak ja obserwuję tych biednych konfederatów, których jest w Sejmie jedenastu, więc oni nawet klubu nie mają, jak oni są upokarzani tam przez ten PiS, to znaczy jak im się po prostu no, odbiera głos, możliwość mówienia, jak ich się wyklucza, oni jakby na własnej skórze czują, co to jest dyktatura większości, czasami nawet wzdychają nad tym, no to myślę, że tutaj Konfederacja tak już bez humoru nawet mówiąc, nie będzie chętna, żeby poprzeć Andrzeja Dudę tak po prostu i bezwarunkowo. Między innymi dlatego, że jest to ugrupowanie bardzo silne, konkurujące z PiS-em i bardzo często wytykające PiSowi to, że PiS nie jest ugrupowaniem prawicowym, ponieważ pod na przykład płaszczykiem jakichś kolejnych danin publicznych czy kolejnych opłat wprowadza kolejne podatki, tak jak na przykład było z podatkiem cukrowym. I widać też, że Rafał Trzaskowski zaczyna się do tego elektoratu Konfederacji tak bardzo miło uśmiechać. Mówi na przykład, że on zaneguje i nie podpisze żadnych podatków. No to jest bardzo ryzykowny postulat, aczkolwiek jeszcze do przełknięcia dla na przykład elektoratu lewicy, takiego bardziej populistycznego, no bo jak, jakby jeżeli chodzi o lewicę, no to wiadomo, że w, jeżeli chodzi o te obciążenia fiskalne, to jeżeli one są wydawane we właściwy sposób, bo PiS niestety ich nie wydaje we właściwy sposób, to my, jeżeli chodzi o podatki, na pewno nie jesteśmy tak ostrzy tutaj w sądach jak Konfederacja.
No na pewno, ale Robert Biedroń już zapowiedział, że w drugiej turze oficjalnie poprze um, Rafała Trzaskowskiego, więc tutaj chyba
Natomiast, natomiast no tak, no bo umówmy się tutaj, panie redaktorze, no trzeba po prostu przyjąć rzeczywistość, że ten wynik Roberta Biedronia, który jest naprawdę bardzo rozczarowujący chyba dla nas wszystkich, którzy naprawdę bardzo serdecznie i szczerze pracowaliśmy w tej kampanii na, na to, żeby on odniósł no, chociaż jakiś niewielki, ale sukces. No, nie stawia go w takiej sytuacji, w której jest na przykład Szymon Hołownia, że może Szymon Hołownia powiedzieć Rafałowi Trzaskowskiemu, okej, stawia pewne warunki i teraz rozmawiajmy, nie?
to prawda, natomiast to jest dalej czterysta tysięcy. To prawda, natomiast to jest dalej czterysta tysięcy głosów, to jest czterysta tysięcy głosów, o której ta druga tura może się rozbić. Wrócę do pani poseł Anny Milczanowskiej z Prawa i Sprawiedliwości. Temat drugi, jaki chciałem poruszyć podczas dzisiejszej debaty, automatycznie się pojawił dla Prawa i Sprawiedliwości, dla Andrzeja Dudy. Naturalnym zasobem głosów będą właśnie wyborcy Krzysztofa Bosaka, wyborcy, zwolennicy Konfederacji, pani poseł?
Ja sądzę, że tak, że wielu wyborców pana Krzysztofa Bosaka zagłosuje na pana prezydenta Andrzeja Dudę. Wiele nas łączy i ja jestem przekonana, że ze względu na patriotyczne zachowania w, i, i takie świadome mojego obozu, jakim jest Prawo i Sprawiedliwość, a także i obozu narodowego, jakim jest Konfederacja, my większość tych głosów zbierzemy. Wiemy doskonale, że pomiędzy panem Trzaskowskim a Konfederacją jest przepaść ideologiczna i z pewnością wyborcy Konfederacji nie będą głosowali na pana Trzaskowskiego bez względu na to, czy będzie się na, do nich uśmiechał, jak wspomniała tu pani poseł, czy nie. Poza tym zdziwiona jestem wypowiedzią pani poseł Lewicy o wszelkich działaniach prospołecznych, jakie podejmujemy. Państwo głosujecie razem z nami. Proszę tego nie nazywać jakąś jałmużną czy daniną dla naszego.
Ja mówiłam o tym, że ważne jest, jak się te podatki wydaje, pani poseł.
Proszę mi nie przerywać, pani poseł, szanujmy się, bo doskonale wiemy, że jeżeli chcemy mówić o wolności, a Polska jest wolnym krajem, ta wolność jest w nas, to nie możemy dopuszczać do tego, żeby ludzie w Polsce byli biedni, bo bieda zniewala im.
Pozwólmy dokończyć.
Nasz obóz przez pięć lat prezydentury pana prezydenta Andrzeja Dudy i prawie pięć lat po poprzedniej kadencji, teraz tej cztery i teraz tej, którą rozpoczęliśmy, dziewiątej, zrobiliśmy wszystko, aby tego typu obszary zniwelować i dążymy cały czas, pilnujemy i dbamy o to, żeby ta wolność szeroko rozumiana, bardzo szeroko była w naszym społeczeństwie i ta wolność w internecie i wolność wypowiedzi, żeby nie było cenzury, a zwłaszcza w takiej wypowiedzi, kiedy mówimy, żebyście nas państwo nie cenzurowali, zwracam się tutaj do opozycji, kiedy mówimy o tym na przykład, że rodzina to, to mężczyzna i kobieta, żeby pary homoseksualne nie adoptowały dzieci. O tym mówi Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej i w oparciu o tę konstytucję przez cały czas nasz obóz działa.
Pani poseł, powiedziała pani, że Koalicja Obywatelska czy Rafał Trzaskowski nie ma czego szukać w elektoracie, no trzeba powiedzieć konserwatywnym i prawicowym, prawicowym u Krzysztofa Bosaka.
A to nieprawda.
Zapytam w takim razie przedstawiciela Koalicji Obywatelskiej. Panie pośle, zwracam się do posła Dariusza Jońskiego. Czy rzeczywiście pamiętamy, tuż po dwudziestej pierwszej w niedzielę wyborczą Rafał Trzaskowski zwrócił się właśnie do wyborców Konfederacji, że są podobieństwa, nawet programowe, jeżeli chodzi o niskie podatki, jeżeli chodzi o podejście do na przykład przedsiębiorców, państwa do przedsiębiorców.
Mhm. Mhm.
A dzisiaj nawet Donald Tusk na Twitterze napisał, różni nas prawie wszystko, to do wyborców Konfederacji, dlatego będziemy z wami chcieli wygrać. Z PiS-em wiele was łączy, dlatego będą chcieli was zniszczyć. Pan się zgadza z takim podejściem?
Mhm. Są dwie, dwa, dwie sfery. No jedna jest polityczna, a druga jest w wymiarze programowym. Otóż chcę przypomnieć, że dla większości sympatyków Konfederacji temat kwoty wolnej od podatku i podniesienie jej było, jest jednym z kluczowych. Przypomnę, że między innymi pan prezydent Duda obiecywał w dwa tysiące piętnastym roku podniesienie kwoty wolnej od podatku, więc i tego nie zrealizował. Rafał Trzaskowski powiedział, że ktoś w końcu tą obietnicę po pięciu latach musi zrealizować. No i jest jeszcze kwestia oczywiście sprawy politycznej. No to faktycznie Donald Tusk tutaj ma rację, że z punktu widzenia politycznego to PiS będzie robił wszystko i robi wszystko, to widać w Sejmie, żeby konfederatów usadzić jakby z boku. Ogranicza im możliwość wystąpienia, nie mają swojego przedstawiciela oczywiście, nie mają swojego wicemarszałka czy panią wicemarszałek Sejmu. To widać, jak, jak jest Konfederacja jakby gdzieś, gdzieś na boku.
Traktowane.
Nawet ostatnio pan, pan poseł Bosak mówi, że telewizja publiczna przestała ich w ogóle zapraszać, a, a do tej pory jeszcze jakoś do wyborów byli zapraszani, więc jest ta sfera polityczna i programowa i faktycznie ja nie wiem oczywiście, jak zagłosują Konfederaci i to się okaże dopiero pewnie po wyborach, ale tak czy inaczej, jeśli mamy punkty zbieżne, czyli ograniczenie biurokratii, zwiększenie kwoty wolnej od podatku, które już dawno powinniśmy zrobić, no to dobrze, to co możemy zrobić, jeśli część na nas zagłosuje na Rafała Trzaskowskiego, to liczy.
No właśnie, panie pośle, ale... Panie pośle, w poniedziałek, nie dalej jak w, nie dalej jak w poniedziałek w studiu łączyliśmy się z Patrykiem Marianem, to działacz Konfederacji z Bełchatowa, zresztą startował w wyborach parlamentarnych i on przypominał i, kon, i Koalicji Obywatelskiej, ale także Prawo i Sprawiedliwości, co też Koalicja Obywatelska i PiS mówili właśnie o Konfederacji przed wyborami i ze strony, jak powiedział Patryk Marian, ze strony właśnie Koalicji Obywatelskiej padały zarzuty o wręcz faszyzm i o to, że jest to organizacja faszystowska. Myśli pan, że po takich wypowiedziach Konfederacja zdecyduje się na, którykolwiek wyborca właśnie Konfederacji zdecyduje się na poparcie Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze?
Mogę, mogę?
Halo, halo, panie pośle?
Mogę ja?
W takim razie pani poseł Hanna Gill-Piątek, Lewica, skoro nie mamy połączenia na razie z Dariuszem Jońskim.
Czy mnie słychać?
O, teraz już pan jest.
Czy mnie słychać?
O!
Tak.
Panie pośle, panie pośle, w taki, myśli pan, że po takich, po takich słowach...
Panie, panie redaktorze, nikt nie, nikt nie wymaga, żeby cała Konfederacja zagłosowała. Wątpię, żeby moim zdaniem najwięcej sympatyków Konfederacji pewnie zostanie mimo wszystko w domach, bo nie ma swojego przedstawiciela. Oni są dość silnie związani swoim ugrupowaniem i liderem, ale jakaś część pójdzie i zagłosuje. No to albo zagłosuje na kogoś, kto już pięć lat rządzi, obiecywał im między innymi zmiany programowe i nie dokonał tego, albo zagłosuje na kogoś, kto jednak chce wprowadzić i proponuje tą kwotę wolną od podatku, a dodatkowo politycznie nie ma interesu żadnego, żeby ich ograniczać. A PiS ma i tu się zgadzam z tą opinią, że PiS będzie i robi wszystko, żeby ograniczać Konfederację na scenie politycznej.
No dobrze, Hanna Gill-Piątek, Lewica, obiecałem, że oddam pani poseł głos. Myśli pani, że w ogóle wyborcy Konfederacji to prawie siedem procent wyborców, który, którzy wzięli udział w pierwszej turze wyborów, pójdzie do głosowania w drugiej turze wyborów, skoro ma przed sobą taki wybór?
No, y, mówimy cały czas o wyborcach Konfederacji, tak jakby to było jedno ugrupowanie, ale proszę pamiętać, że to jest bardzo y, niejednolita w środku sklejka. Y, owszem, y, tutaj pani poseł Milczanowska powiedziała o tym, że PiS chce ich przejąć tymi działaniami patriotycznymi i to owszem, może jest i dobra droga, natomiast trzeba pamiętać, że to nie są patrioci, albo to nie tylko są patrioci, ale również nacjonaliści, tak? I tym się to różni, że o ile patrioci kochają, o tyle nacjonaliści wykluczają kogoś, kto nie jest danej narodowości. No nie wiem, czy PiS, rozpętując tą histeryczną kampanię wobec osób L G B T, nie mrugał tutaj właśnie okiem do tego, do tej nacjonalistycznej czy faszyzującej wręcz części Konfederacji. Ale pamiętajmy, druga część Konfederacji to są wolnorynkowcy, którzy nie mają takiego akcentu na sprawy narodowe, natomiast na sprawy, za sprawy wolnorynkowe absolutnie są w stanie zginąć. I oni bardzo, oni są absolutnie bardzo daleko od PiSu, tak jak mogą być najdalej.
To pozwólmy odpowiedzieć poseł Annie, Annie Milczanowskiej. Po...
Jeszcze ad vocem tego, co pani posłanka powiedziała na temat naszej krytyki ym, waszych
Krótka jest pamięć.
Jednym zdaniem, pani poseł.
wydatków, bo ja powiedziałam o wydatkach budżetowych. Wracam z, y, dzisiaj z trzech komisji finansów. No wycofaliście w tamtym roku pięćset milionów y, chociażby z funduszu dopłat na mieszkania. No po prostu jak ja mówię o tym, że źle gospodarujecie tym budżetem.
Pani poseł, po, po... pozwólmy odpowiedzieć poseł Annie Milczanowskiej, bo kilka zarzutów wobec Prawa i Sprawiedliwości
Jakbyście go wydali na mieszkania, to ja bym się bardzo...
Panie, panie, panie redaktorze, bardzo krótka jest pamięć i po stronie Koalicji Obywatelskiej, po stronie Lewicy.
się pojawiło.
Zapomnieni liderzy Koalicji Obywatelskiej, ale nie tylko, co wyprawiali z Marszem Niepodległości, marszem, który zawsze popieraliśmy, marszem, w którym ja uczestniczyłam, marszem, w którym uczestniczyły moje dorosłe dzieci już od wielu, wielu lat, kiedy bito maszerujących tam patriotów jedenastego listopada. Marsz, który jest fenomenem w skali chyba światowej, zawsze fantastycznie zorganizowany, kiedy na ten marsz czołowi politycy brukselscy mówili, że idzie tam sześćdziesiąt czy siedem czy siedemdziesiąt tysięcy właśnie faszystów, a państwo przyklaskiwaliście i popieraliście tego typu wypowiedzi.
Ja po prostu nie wierzę w to, co słyszę, naprawdę.
A tam w tym marszu idą całe rodziny, idą ludzie silnie związani z naszym krajem i z miłością do naszej ojczyzny. I proszę o tym pamiętać. Chciałabym jeszcze przypomnieć o tych kulach gumowych, z których strzelaliście państwo nie tak dawno do górników. Czy już taka krótka ta pamięć? Co do Wolnorynkowego myślenia. Szanowna pani, my bardzo dbamy o przedsiębiorców i tych małych, i średnich, i dużych. A tego przykładem jest tarcza zero jeden, zero dwa, zero trzy, zero cztery.
Oni teraz to czują.
Wszystkie tarcze antykryzysowe, które wprowadziliśmy w naszym kraju w związku z pandemią koronawirusa i doskonale państwo o tym wiecie, że wielu przedsiębiorców mogło stanąć na nogi, że są w, w, w takiej teraz możliwości finansowej, że ich firmy zaczynają powoli odbijać się od tego dna, gdzie przez kilka miesięcy było to zahamowanie.
Pani poseł, bo czas, czas nas nagli.
I tu rząd polski razem z
Mówiliśmy o wyborcach Konfederacji.
Pani poseł, rozmawiamy,
prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej myśli o Polakach właśnie.
Rozmawiamy bardzo dużo o Konfederacji, rozmawiamy o wyborcach Konfederacji, ale nie zapominajmy, że to mniej niż siedem procent. Natomiast ten tort polityczny po drugiej turze wygląda tak, że no, dość spory kawałek mają wyborcy Szymona Hołowni, którzy nie mają za sobą e, takiego zaplecza politycznego, którzy są bardzo niezidentyfikowani. To ja wykorzystam jeszcze, że jest z nami poseł Dariusz Joński, który prawdopodobnie zaraz będzie musiał uciekać. Myśli pan, że to dzisiejsze spotkanie Szymona Hołowni z Rafałem Trzaskowskim to jest oficjalne przekazanie poparcia dla Rafała Trzaskowskiego? Szymon Hołownia mówił jeszcze bodajże wczoraj, że nie poprze żadnego z kandydatów i pozostawia to w sumieniu swoich wyborców, do kogo się zwrócą w drugiej turze i za, za kim zagłosują. On zdradził, że nie będzie głosował na Andrzeja Dudę, ale czy takie spotkanie rzeczywiście oznacza oficjalne poparcie?
Dzisiaj Szymon Hołownia mówił w rozmowie z Beatą Michniewicz w radiowej Trójce, że, cytuję, oczywiście, że będę głosował na Trzaskowskiego i mówię to wprost. Więc no, cóż mam tu dodać? Cieszę się, chcę ogromnie podziękować, podziękować mu też za tę rozmowę i za to wszystko, co było dzisiaj, za tą rozmowę. To była bardzo istotna i ważna rozmowa i dziękuję za jego poparcie. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne.
No tak, ale to jest, to jest, to jest deklaracja Szymona Hołowni. Natomiast on powiedział, że nie będzie przekonywał w żaden sposób swoich wyborców do głosowania na przykład na Rafała Trzaskowskiego albo Andrzeja Dudę. W związku z powyższym to chyba była tylko jego osobista deklaracja.
No tak, ale to jest bardzo dużo dla nas. My nie oczekiwaliśmy, że on będzie mówił za wszystkich. To jest pewna wskazówka też dla, dla jego sympatyków i chcemy za to ogromnie podziękować. A jak będą głosować, zobaczymy. Ale chcemy mu generalnie bardzo podziękować. To jest ogromne wsparcie dla Rafała Trzaskowskiego. Przepraszam Państwa, że muszę się rozłączyć w tej chwili, ale tak.
Oczywiście, panie pośle, słyszymy, obowiązki wzywają. Bardzo dziękujemy za udział w audycji. Przypomnę, rozmawiał z nami Dariusz Joński, poseł Koalicji Obywatelskiej, a my wracamy do dyskusji.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
No to w takim razie zapytam być może przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości. Pani poseł, zwracam się do pani poseł Anny Milczanowskiej. Czy Szymon Hołownia i jego wyborcy to również jest ten fragment tortu politycznego, który, o który PiS może zawalczyć?
Z pewnością Że tak, choć widzieliśmy rzeczywiście, że dzisiaj panowie dali swój występ emitowany przez jedną z prywatnych stacji telewizyjnych, która jest tak naprawdę stacją telewizyjną Koalicji Obywatelskiej. Ale ja sądzę, że po stronie wyborców elektoratu pana Szymona Hołowni będą tacy, którzy albo nie pójdą na wybory, bo pan Trzaskowski nie jest kandydatem z ich bajki, ale myślę, że znajdą się też tacy i do nich z serdeczną prośbą się zwracam, że warto pójść i oddać głos w tych wyborach na pana prezydenta Andrzeja Dudę ze względu na swój program, jaki przedstawia dla Polski wiarygodny. I proszę nam nie zarzucać tutaj pewnych rzeczy, których pan prezydent Duda nie wykonał, bo wykonał, myślę, że w dwustu procentach taki program, z, jaki, z tego programu, z którym szedł w dwa tysiące piętnastym roku do wyborów. Wiecie państwo doskonale, jak wiele rzeczy zaproponowaliśmy naszemu krajowi i jak on świetnie się rozwija.
Pani poseł, wspomniała pani, wspomniała pani o telewizjach, a właśnie, skoro jesteśmy przy telewizjach, to jeszcze zapytam na zakończenie naszej debaty o sprawę debaty nomen omen telewizyjnej. Jedna z telewizyjnych, komercyjnych stacji proponuje debatę razem z innymi dużymi portalami. Andrzej Duda mówi, że powinno, taką, powinno się taką debatę zorganizować wspólnie, czyli mówimy o telewizji T V N, mówimy o telewizji Polsat, ale także o telewizji publicznej. Debata, którą zaproponował T V N, miała odbyć się, ma odbyć się jutro. I teraz zapytam Hanny Gill-Piątek z Lewicy. Pani myśli, że w ogóle do takiej debaty dojdzie, że dwóch kandydatów stawi się na takiej debacie? Czy też będziemy pogrążeni przez najbliższe kilka dni, no właśnie w takich pytaniach, kto powinien zorganizować tą debatę, która telewizja, czy być może powinny się porozumieć?
No teraz, panie redaktorze, mamy taki śmieszny konkurs debat, tak, że pan Rafał Trzaskowski jest właśnie, proponuje, żeby debata odbyła się w T V N-ie, tak jak poprzednie debaty. Tutaj sztab pana prezydenta Dudy wyszedł z takim kreatywnym dość pomysłem, żeby debata odbyła się w Końskich i z publicznością. Ja chodzę do Studia Polska i do tych tak zwanych debat telewizyjnych w T V P i wiem, że tam publiczność jest bardzo starannie dobrana. I na przykład lewicowa ekipa, już dokończę tylko, lewicowa ekipa z Końskich, którą my tam mamy w dużej ilości osoby o progresywnych poglądach, które mogłyby panu Andrzejowi Dudzie zadać kłopotliwe pytania, na pewno by nie wzięły, nie mogły wziąć udziału w tej debacie.
No tak, ale później, później prezydent Andrzej... Mhm.
Jakoś by się po prostu tam zapewne nie zmieściły.
No dobrze, ale Andrzej Duda później zaproponował, bodajże wczoraj zaproponował, żeby wszystkie telewizje zorganizowały taką debatę.
A jeżeli by się zmieściły, no to dobrze.
Publiczna telewizja, Polsat, także T V N.
Pod warunkiem, że przyjadą tam, gdzie on chce.
No,
No tak, ale czy nie powinno odbyć się taka debata wspólna?
No nie, nie tak.
Pani poseł Anna Milczanowska, Prawo i
bo jak najbardziej, moim
Ależ oczywiście.
Sprawiedliwość.
zdaniem powinna odbyć się debata wspólna, panie redaktorze, no tutaj bez, znaczy unikanie debaty to jest wielka strata w oczach wyborców, naprawdę.
Je,
To po, po obydwu stronach. Pan Rafał Trzaskowski i pan e, prezydent Duda tak samo powinni do tej debaty stanąć.
mo, moim
Poseł,
To w ogóle nie ma.
zdaniem, dziękuję bardzo, panie redaktorze, moim zdaniem tu popieram bardzo pana prezydenta Andrzeja Dudę.
poseł Anna Milczanowska, Prawo i Sprawiedliwość.
Powinna odbyć się wspólna debata. Mamy teraz dwóch kandydatów, druga tura. Właśnie wspólna debata trzech największych ośrodków telewizyjnych, czyli Telewizji Polskiej, Polsatu i T V N-u. Było to w, kiedyś w zwyczaju i, i dziwię się, że nie mogą się te trzy media te porozumieć, a powinny i taka debata powinna się odbyć. Będzie miała wtedy kilka, kilkadziesiąt, kilkanaście.
Pani poseł, myśli pani, że to jest, że to jest problem z porozumieniem na poziomie medialnym, a nie sztabów wyborczych Rafała Trzaskowskiego i Andrzeja Dudy?
Ja powiem dlaczego.
Pozwólmy skończyć
Ja
Ja sądzę, to znaczy nasz sztab, nasz sztab medialny i na czele oczywiście z panem Andrzejem prezydentem, z panem prezydentem Andrzejem Dudą jest jak najbardziej za tym, aby taka debata wspólna się odbyła właśnie z udziałem tych trzech telewizji.
pani Annie Milczanowskiej.
Myślę, że problem leży po drugiej stronie, czyli po stronie pana Rafała Trzaskowskiego i jego sztabu.
Hanna Gill-Piątek, Lewica.
Że nie chcą.
A ja myślę, że tutaj mi pomoże moja ostatnia dzisiejsza Komisja Finansów i sprawozdanie znowu budżetowe z zeszłego roku, w którym widzimy wyraźnie bardzo dużą dysproporcję w tych karach, które płaci na przykład za przekroczenie czasu reklamowego telewizja publiczna i telewizja T V N. To jest proporcja kilku tysięcy do kilkuset tysięcy, więc nierówne traktowanie, tak, ja myślę, znaczy myślę, że nierówne traktowanie różnych podmiotów medialnych i preferowanie jednego z nich kwotą w wysokości dwóch miliardów rocznie przez pięć lat naprawdę może być złą atmosferą tutaj do takich no, neutralnych rozmów na, o debacie na neutralnym gruncie.
I myśli pani, że to wpływa na debatę wyborczą?
Ja myślę, że dobrze by było, żeby znalazł się
No ale proponuje pani w takim razie, nie wiem, żeby telewizja publiczna była wyłączona z organizowania tej debaty? No wtedy mogłyby się pojawić, wtedy mogłyby się pojawić zarzuty o stronniczość z, z, ze strony właśnie albo T V N, albo Polsatu.
Jestem... A dlaczego na przykład, nie wiem, no, dlaczego na przykład inny y, polityczny gracz, taki, nie wiem, jak pan Szymon Hołownia, nie mógłby zorganizować takiej debaty? No czy rozumie pan, trzeba po prostu tutaj jakby
No, pan Szymon
O kim pan mówi?
wyjść y, z tego
Hołownia dzisiaj,
Przepraszam.
pudełka.
dzisiaj sam się zdeklarował, na kogo zagłosuje, także tutaj też by padły
A to nie, a to nie jest takie pewne, bo
No,
podejrzenia o stronniczość.
tutaj z tego, z tego, znaczy ja mówię na przykład, tak, ale gdyby się znalazł podmiot, który byłby akceptowalny i nie byłby polem konfliktu takim, jakim są media publiczne, być może zorganizowanie takiej debaty byłoby o wiele prostsze i tutaj bardzo proszę panią posłankę o to, żeby może w tę stronę sztab tutaj pana Andrzeja Dudy też poszedł.
proszę państwa, no to
To jeszcze na koniec.
sztab, sztab, sztab pana prezydenta Andrzeja Dudy idzie w bardzo dobrą stronę.
Poseł Anna Milczanowska, Prawo i Sprawiedliwość.
Ja tutaj mocno stoję po stronie mediów publicznych, które są w Polsce bardzo potrzebne i proszę tu żadnych zarzutów Nie czynić, że były przekazane pieniądze w postaci, jak doskonale pani wie, skoro pani jest w Komisji Finansów, obligacji, więc proszę nie mówić, że, że były to pieniądze w postaci jakiejś gotówki przekazywane dla telewizji publicznej. Uważam, że debata jest tematem zastępczym. My wyszliśmy z konkretną propozycją, która powinna połączyć tu nas wszystkich, tak, żeby wszystkie te, te trzy media, o których mówimy, tę debatę zorganizowały. Jeszcze raz przypominam, takie debaty odbywały się, Polacy na to czekają. Pan prezydent Andrzej Duda ze swoim sztabem jest na to gotowy i czekamy tylko na porozumienie ze sztabem pana Trzaskowskiego.
Czy, czy do takich debat dojdzie? Zobaczymy i czy będziemy musieli jeszcze debatować o debatach. Też będziemy to obserwować na antenie Radia Łódź w naszych wieczornych debatach politycznych. Na dzisiaj musimy kończyć. Bardzo dziękuję. Dzisiaj moimi Państwa gośćmi byli Hanna Gill-Piątek,
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję serdecznie, dziękuję, do widzenia.
poseł Lewicy, Anna Milczanowska, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
I Dariusz Joński, który musiał już uciec za pośrednictwem połączenia telefonicznego z Koalicji Obywatelskiej. Bardzo dziękuję. Maciej Trojanowski. Do usłyszenia.
Strefa publiczna.